Witam serdecznie raz jeszcze. Witamy zastępcę komendanta jednostki, głównego organizatora T F A Poland. Najpierw kilka słów o w ogóle konwencji. Skąd pomysł, skąd to się u nas wzięło, bo wiem, że to już trzecie, trzecia edycja konkursu.
Tak, zawody przyszły do nas zza oceanu, ze Stanów Zjednoczonych. Najpierw odbywały się takie zawody w Niemczech, a my od dwa tysiące dziewiątego roku mamy je w Polsce.
No i wiemy, że ekipa jest międzynarodowa, to nie tylko Polacy startują.
Yy, tak, pchają się do nas, tak mogę powiedzieć.
Bardzo dobrze.
<laughs> Stany Zjednoczone, Węgry, Czechy, Niemcy, Litwa.
Litwa bodajże. Czechy nie dojechały.
Tak.
Niestety.
Cze-, yy, tak, <laughs> tak, tak.
Wymiękli.
I Słowacja też nie dojechała, ale miała dojechać.
Też nie dojechała, ale żal. No tak, pomysł jest z zagranicy. Jak to wygląda na naszych polskich warunkach? Powiedzmy może coś o kategoriach, bo my widzieliśmy to na żywo i przyznam, że robiło to niesamowite wrażenie.
Mhm.
Ten wysiłek w tym upale to ponadludzkie.
Taki był nasz zamiar. Mamy zmęczyć chłopaków bardzo, bardzo mocno. Tutaj wszystkie czynności, które wykonujemy, są czynnościami pożarniczymi. My to wykonujemy na co dzień. Może nie w taki ekstremalny sposób, ale wykonujemy je faktycznie codziennie. Czyli albo wyważamy drzwi, albo wnosimy węże, albo gasimy pożary, albo wynosimy poszkodowanych. A ten zlepek jest takim czymś ekstremalnym.
Wszędzie siła i wszędzie wytrzymałość. Jak wyglądały kategorie? Bo mówimy o czterech stacjach.
W czterech stacjach, tak, czterech stacjach. Pierwsza stacja to były tak węże. Trzeba było przeciągnąć osiemdziesiąt metrów węży. Potem schylić się i zwinąć tylko dwa razy po dwadzieścia metrów węże.
I tu już niektórzy mieli problem.
Tak, nogi były już bardzo zmęczone i niektórzy już mieli problemy. Potem było parę minut przerwy i przystąp-, przystępował do następnej konkurencji, gdzie był młot, tak zwany, tak zwany młot. sto razy musiał uderzyć młotem sześciokilogramowym, potem musiał przebiec z chobokiem, następnie przebiec z manekinem czterdzieści metrów, który osiemdziesiąt kilogramów ważył, a potem musiał jeszcze wejść na ścianę, która miała trzy metry.
Manekin troszkę ważył. osiemdziesiąt kilogramów.
Potem skakał sobie, tam odpoczywał sobie z minutkę lub ze dwie, jak, jak był dobry, i za-, przystępował do trzeciej konkurencji, do tej wieży, na którą wchodzimy, na której jesteśmy. Musiał wbiec tutaj z chobokami, które ważyły, opakowaniami z wodą, które ważyły po piętnaście kilogramów każde. U góry musiał, w-, <laughs> jak już się na nią wdrapał, musiał wciągnąć czterdzieści kilogramów węża.
Przyznam, że jest tutaj stromo. Węża.
Potem musiał zbiec, wykonać taką czynność bardzo precyzyjną i mógł się położyć. I potem była czwarta konkurencja.
To brzmi wszystko niesamowicie. Przyznam, że tu jeszcze był ważny czas na każdą konkurencję. To powiedzmy sobie szczerze, to nie lada wyczyn wykonać te wszystkie kategorie. Na każdą mieliśmy siedem minut.
Tak, ale to od startu do startu, czyli musiał zawodnik wykonać coś w, w ciągu czterech minut, bo potem go ściągaliśmy, bo musieliśmy przygotować stację dla każdego następnego, więc bardzo, bardzo ciężko.
Od startu do startu. Całą stację, całą konkurencję. Dokładnie. Dokładnie. Z tego, co widzieliśmy, każda kategoria trwała po kilka minut. Potem była minuta na maskę tlenową, e, wymioty, nazwijmy to po imieniu, i dotarcie do kolejnej stacji.
Tak.
Także uważam, że nie lada wysiłek.
Tak. No tutaj też był bardzo duży wysiłek organizatorów, tu mogę się <laughs> pochwalić, a szczególnie opiekunów.
To musimy pochwalić
Każdy z zawodników miał opiekuna, który motywował go w różny sposób, aby dotarł do kolejnego, do kolejnej stacji.
etapu.
Tak.
Widzieliśmy, mamy też nagranie wideo amerykańskiej jednostki, która stacjonuje w Niemczech, także widzieliśmy, co potrafi ekipa, jak potrafi motywować. Pytanie, jak wychodzą Polacy na tle wszystkich reprezentacji?
Bardzo dobrze. Nasze, nasze zawody są jednymi z cięższych w Europie. My sobie stawiamy bardzo wysoko poprzeczkę i wygrywa Polak. Wygry-, wygrywa Polak.
Wygrywa Polak. Cieszymy się niezmiernie.
<laughs> Tak.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku. Będziemy z nową linią Vitarate, gdzie mówimy o środkach, które uzupełniają poziom elektrolitów, węglowodanów, będą wspomagać zawodników. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku przyłożymy się mocniej do zawodów i będziemy mieli jakiś tam wpływ również na starty polskiej ekipy.
Bardzo dziękuję za zaangażowanie i obietnicę.
Dziękujemy. Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.